Witam, witam fani, witam, jak tam mija wam dzień? Tutaj jedna osoba dała mi pytanie, żeby poruszyć na filmiku, dlaczego u nas ciągle są łapki w dół, a w UWW nie są łapki w górę. Z tego powodu, że ja po prostu nie kręcę z ludzi od tego zacznę. Ja poruszam różne tematy, nie zależy mi na łapkach, od tego zacząć. A kto jest prawdziwym fanem, to daje łapkę wiadomo w górę, a kto jest ciotą, no to daje zawsze w dół. Ale ogólnie nie zwracam na to uwagi. Jestem zadowolony, że wchodzicie na profil i sobie oglądacie filmiki nasze. Mam nadzieję, że wam się to podoba. No zobaczymy, no ja postaram się bardziej może takie tematy naruszyć, ciekawe, żebyście mieli co oglądać. Ale to wszystko w zależności. Będziecie lajkować profile, będzie filmiki o różnych tematach. Bęc.